Cześć, z tej strony Jasne, witam na kanale Gameralnie. Dramy z podwyżkami cen podzespołów komputerowych ciąg dalszy. Od dłuższego czasu mówi się o tym, że gaming będzie coraz droższy i mimo że w różnych krajach, w tym w Polsce, moc nabywcza statystycznego obywatela może wzrastać, to w skali globalnej, niezależnie od sytuacji ekonomicznej w poszczególnych państwach, ceny podzespołów po prostu pójdą w górę. Chodzi o gaming w tradycyjnie rozumianej formie, na domowym sprzęcie, a nie na serwerze. Dla wielu graczy może to w przyszłości oznaczać migrację z ustawionego na biurku lub pod telewizorem hardware'u do chmury, ale po kolei. Jak donosi Reuters, Micron Technology rezygnuje z udziału w rynku produktów konsumenckich. Co to za rynek? Ten, który jest najbliższy przeciętnemu człowiekowi i obejmuje produkty dostępne wprost na półce sklepowej. W tym konkretnym przypadku chodzi o markę Crucial, czyli dyski S S D i pamięć RAM. Powód tej decyzji? Globalny niedobór półprzewodników i rosnące zapotrzebowanie na zaawansowane pamięci w centrach danych sztucznej inteligencji. Micron po prostu nie jest w stanie pozyskać wystarczającej ilości surowców i musi wybierać, który biznes mu się bardziej opłaca. Jak podaje Reuters, zapotrzebowanie jest większe w branży związanej z A I, a marże, jakie mogą tam dyktować, są zwyczajnie wyższe. Nie opłaca się im produkować dla statystycznego Kowalskiego, w konsekwencji więc taki Jan będzie musiał płacić więcej za podzespoły do swojego komputera czy za konsolę, która również podbiera cenne układy scalone spod nosa A I. Im mniej danego produktu na rynku, tym jego cena jest wyższa. Zatem to, że przykładowo konsole następnej generacji będą droższe od obecnych, nie jest wydumanym pomysłem i nie będzie za to odpowiedzialna jedynie inflacja. Wpływ rozwoju sztucznej inteligencji na ten problem zauważamy coraz bardziej, ale też patrząc szerzej, to zakres usług związanych z chmurą jest coraz szerszy. Stąd podzespoły zamiast trafiać do konsumenckiej elektroniki użytkowej, coraz częściej będą lądować w serwerowniach. Już w zeszłym roku, kiedy bez żadnego wytłumaczenia konsole Xboxa znikały ze sklepów w różnych częściach świata, w tym w Polsce, krążyły plotki, że to przez chmurę Microsoftu. Pojawiły się głosy, że bardziej opłacało im się przeznaczać komponenty używane w produkcji konsol na rozbudowę zaplecza dla cloud gamingu. Wielokrotnie w wystąpieniach Sary Bond czy Phila Spencera pojawiały się zapewnienia, że największy wzrost zaangażowania użytkowników widzą właśnie w chmurze. Nie do końca w to wierzyłem, podobnie jak wielu zatwardziałych graczy ceniących sobie wydajność własnego sprzętu, ale wygląda na to, że faktycznie jest w tym jakieś ziarnko prawdy, a nie tylko przymilna gadka skierowana głównie do akcjonariuszy.
Na rynku usług streamingowych konkurencja robi się coraz większa, mamy różne plany cenowe, a granie dzięki temu jest możliwe na niemal dowolnym sprzęcie z ekranem. Stopniowo jakość poszczególnych usług rośnie. Przykładowo niedawno publikowałem materiał o Lunie od Amazonu, za której podstawową wersję płacimy jedynie czterdzieści dziewięć złotych rocznie, bo jest ona dostępna w ramach abonamentu Prime, obejmującego darmowe wysyłki z Amazonu i dostęp do Prime Video. Jakość usługi jest naprawdę przyzwoita i gry w niej dostępne bywają ciekawe. Fani gier nabywanych w formie fizycznej pewnie teraz skręcają się w bólu, ale taka jest obiektywna rzeczywistość. Korporacje najwyraźniej zwęszyły tutaj dobry interes. Centra danych zatem się rozrastają, nieważne czy związane z gamingiem czy nie, a w konsekwencji tego cierpieć będzie rynek konsumencki. Przykład Microna pokazuje, że firmy pójdą w kierunku, który bardziej się opłaca, a konsumenci mogą być zmuszeni do zmiany swoich przyzwyczajeń. Swoją rolę w tej układance mają też podatki nakładane choćby w Stanach Zjednoczonych na produkty importowane z Chin. One również paradoksalnie mogą przekładać się na ceny produktów w innych krajach. Z tego powodu producenci sprzętu elektronicznego, oprócz firm takich jak Apple, których produkty z jakiegoś powodu zostały zwolnione z tego podatku, szukają nowych miejsc z relatywnie tanią, lecz wykwalifikowaną siłą roboczą. Przykładowo, jak donosi również Reuters, Microsoft ma przenosić produkcję swoich konsol i akcesoriów ze znaczkiem Xboxa do Wietnamu. Jest to reakcja na bieżącą sytuację w Stanach Zjednoczonych i ich relacje z Chinami. Równolegle Microsoft ze swoim graniem w chmurze wszedł właśnie na dwa ogromne rynki. Mowa o Brazylii i Indiach. Do tego procesu zapewne przygotowywał się od dłuższego czasu, a to z kolei wymagało inwestycji w zaplecze. Może faktycznie zmniejszona dostępność ich konsol na wielu rynkach była związana z rozbudową infrastruktury. Infrastruktury, z którą zapewne wiążą ogromne nadzieje. Niedawno wyszli ze swoją usługą grania w chmurze z wersji beta i teraz otwiera się przed nimi nowy rynek obejmujący w sumie setki milionów graczy. Wedle podawanych szacunków w samych Indiach może to być około pięćset milionów. Zobaczymy zatem, czy w przyszłości będziemy poproszeni o przesiadkę na wybraną platformę cloud gamingową, bo nikomu nie będzie się opłacało produkowanie sprzętu konsumenckiego. Albo będzie on tak drogi, że stwierdzimy, iż taniej będzie płacić abonament niż kupować pudełko pod telewizor, które wkrótce będzie trzeba wymienić, bo stanie się przestarzałe. To tyle na dziś. Będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału. Linki do artykułów znajdziecie w opisie filmu. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.